No siema, widzu. Ty ogólnie obczaj to. Pa, jest Ohio, nie? Down in Ohio, swing like Ohio. To jest takie miasto Youngstown. I obczajcie to. Pod nim, jak się zjedzie tutaj siururu. Jeszcze niżej, jeszcze niżej. To czekajcie. O, patrzcie. Jest Poland normalnie. Jest Polska. Turururu. Też jest polski most. Polska szkółka. Jest jeden polski kościół. I drugi polski kościół. Wszystko jest zatytułowane jako Poland. Tu, tu, ru, tu, ru, tu, tu, ru, ru, ru. Ale super, co nie?
Down in Ohio, swing like Ohio. Down in Ohio, swing like Ohio.
Bro, Polska jest w Ohio.